Się pier... Siemano, siemano, z tej strony ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku... Dzisiaj sobie pojedziemy z drugą daweczką azotu. To idzie na pszenżytko i na pszenicę. Ale najpierw o, przygotujemy sześćdziesiątkę. To się czasem obraca. Czasem się tu obraca ten dups. O! I się maski nie da otworzyć. Ogólnie wpadło kilka nowych rzeczy. Filtr, ale i miska olejowa. Nic nie nagrywałem, bo po części to robił ojciec. Ja byłem zajęty sadzeniem warzyw. Też wam nie pokazywałem, jak wyr- wyredlałem, chyba uprawiałem. Ale to wszystko takie pourywane, wszystko takie robione między deszczami, wiecie o co chodzi. Generalnie płynu mi ubywa z chłodnicy. Część wylatuje tu, ale kurde z tego leci, z korka. Widzicie? Jest obsmarowany cały korek. I tak już uszczelniany tu był od dołu. Natomiast ojciec mój kochany też wymienił tą uszczelkę. I już nie leje się tu olej w tym miejscu. Także z miski się trochę kapie z przodu, ale tam by chyba trzeba było przegwintować. W każdym innym miejscu jest już super. A trzeba to było zrobić, bo trzeba się kończy przegląd, trzeba jechać na przegląd. A wiecie jak to. Jak cieknie, to wiadomo, że jest olej, ale diagnosta tak niechętnie patrzy. A sześćdziesiątka tu stoi, bo pryskałem. Udało mi się skrócić rzepak, robaka, dokarmianie i grzybówkę zrobić. Miałem dzisiaj jechać, yy, pryskać, pszenicę skracać i pszenżyto skracać, bo pszenżycie już kolanko uciekło dawno, pszenicy jest. Ale po pierwsze, że wieje mocno, a teraz dodatkowo jeszcze widzę, że za chwilę będzie padać. Znaczy nie tak za chwilę, ale za jakieś dwie i pół godziny. Zanim, zanim zrobię beczkę, zanim dojadę, zanim popryskam, no to wiecie, to trochę czasu minie, bo sześć hektarów do opryskania by było. trzy hektary pszenicy czy pszenżyta. Więc nie jadę, pojadę sobie z drugą dawką azotu. I to dzisiaj w odcinku właśnie. To znaczy się nie tylko to, bo jeszcze korzystając, że sobie sama przywiozłem, to pozrzucam korzenie z tej przyczepy i sobie ją odwiozę na gospodarstwo. Ale najpierw sześć hektarów azotu do zasiania.
Jadziem po rozsiewacz. Spryskiwacz schowałem do stodoły. Po niedzieli go wyciągnę. Będę robił może koło środy zabiegi. W pszenicy kolanko nie ucieknie. To się tylko stąd cofnie. Zapnę sobie rozsiewacz, przygotuję się i włączam się zaraz. O kur... Widzicie? Jak człowiek nagrywa, to wyłącza myślenie. Bym sobie drzwi upierdzielił. I fuch. Jeszcze mi kurde chyba się żarówka wyjarała w jednym kierunkowskazie, tym ważniejszym, w rozsiewaczu, albo coś nie kontakci, kuźwa, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale wsypię sobie to i tak będę jechał koło domu, rozkręcę, przełożę żarówki i zobaczę. Okej. A kurde, zaś rękawiczek nie ubrałem. Pszenica rośnie. Tu nie rośnie oczywiście przy drodze, bo nie wiem, P H albo coś. Tak, to nie jest źle. Tylko trzeba poprawkę zrobić, bo trochę rzepaku zostało i odbija jeszcze też mak i haber, tak jak w zeszłym roku. Tu rozsiane, półtorej hektara z głowy i teraz na kolejne. Ja z swojego rzepaku wypierdać! Sio!
Tu pszenica jest brzydka, wybija pszenżyta dużo, bardzo dużo. Niestety źle zaorane. No i mi wybiło pszenżyta po poprzednim. No, po przedplonie, co nie? Ale to pszenżyto nie jest jeszcze tragicznie, bo to pszenżyto strasznie żrą sarny. I w ogóle zauważyłem, może niepotrzebnie je goniłem. Franca, ale jak ja widzę, jak mi kurna rzepak żrą. O, przepraszam, odbiło mi się, byłem obiad gdzieś. Czy generalnie rzepak? Ja widzę, że w tym rzepaku to one właśnie głównie jedzą to pszenżyto, co wystaje. Widzicie, bo rzepak nie jest pogryziony. Nie ma liści zeżartych. A pszenżyto jest wyjedzone. Skrócony został e, cztery dni temu został skrócony. Jadę dalej, bo jeszcze mam to pszenżyto do zrobienia. Tu pszenica mi się nie podoba, strasznie. Tam jeszcze tego pszenżyta jest mało, ale tu była ciężka glina, ciężko mi to było zaorać. No i kuźwa wybiło dużo. O, tak sobie nie latał. Tu jest połowa gdzieś. No i jest spoko. Hop. Tu jest pole na jedenaście metrów. Choćbym chciał, to sąsiadowi zasolę, jednemu i drugiemu. Ale pszenżyto ładne. Do skracania już jest, dawno w sumie. Ale nie ma pogody za bardzo. Dzisiaj wieje, chmury wszędzie, padać ma. O, i od tak wąskie na dwanaście, długie na Bóg wie ile. Ale jedzie się i jedzie, i jedzie, i jedzie. Szczęśliwi ci, którzy tutaj uprawiają szerzej jak dwanaście, nie wiem, podwójnie w dzierżawy pobrali czy coś. I mają to chociaż dwadzieścia parę. To można, a tak to jednemu sąsiadowi solisz, drugiemu sąsiadowi solisz. Tak to bywa. A nie będę przestawiał łopatek na jedno pole, nie? Po prostu niżej opuściłem, mniej obrotów na womie.
Spoko. Kurde, pogoda taka, że nie wiadomo, czy to będzie padać dzisiaj, czy nie będzie padać. Jechać, pryskać, nie pryskać. Kurde, niby szkoda, bo to grube pieniądze na hektar są, a tam jest napisane od dwóch do czterech godzin ma nie padać. Pewnie w zależności od ilości użytej cieczy i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie, w rogu mi się coś rzepak nie udał. <laughs> Tutaj. Chwasty niedopryskane. O, a tu trzy jednakowe placki. Trzy jednakowe place w rzepaku. Wypalone środkiem ochrony roślin. Niektórzy są mściwi, ja nie jestem. Pierdziele. A tu jeszcze ładniejsze pszenżytko. Piękne. Umie się gospodarzyć, kurde. Jak sypałem pierwszą dawkę tutaj, a tu jest naprawdę pokaźne to pszenżyto. Jak sypałem pierwszą dawkę tutaj, to powiem wam, że tutaj siadało mi. Siadały, traktor mi siadał. Ale dzisiaj nie jest aż tak mokro. Ostatnie pszenżyto też ładne, no tu, tu nieładne, bo tu woda wypłukuje. Tak leci z gór, ale tam jest ogólnie fajnie. Jest kurda ciężko wystartować w ogóle. To trzeba tak langsam, langsam, jak to mówią u nas. Litera kita. Tu jest, tu się trzeba nagimnastykować bez tej hydrauliki jednak, kuźwa, przy tym rozsiewaczu. Trzeba to zrobić. Siłownik jest, tylko kurde spawy zrobić, a co to dla takiego, co to dla takiego majstra spawy, nie? Zrobić. Chmurzy się coś, chmurzy i nie wiadomo, przyjdzie, nie przyjdzie. Nie będę dzisiaj pryskał, zrobię porządek z korzeniami. Koniec! Będzie się miło przesiąść do jakiegoś cywilizowanego traktora w końcu.
Ojciec zabrał sześćdziesiątkę, a ja zaraz go będę samym gonił i jedziemy rozpakować te jedziemy rozpakować te korzenie. A pies nie poznał traktora. Hamuj, bo rypiesz. <laughs> Nie nagrywałem wam ostatnio za dużo, ale tu jest posiane buraki, marchew, pietruszka w tych redlinach. W poprzek celowo, żeby tu, tu się da zakręcać elegancko. Tu będzie osiem rzędów chyba cebuli w redlinach i tu już pójdzie cebula bez redlin, bo chcę spróbować, tak? Tam będą ziemniaki, a tu reszta ogórek, znaczy no, ogórek oddzielony od ziemniaków, żeby nie, nie chorował aż tak, nie? A zapinamy przyczepę, pozrzucam te pniaki i będziemy działać dalej. W sumie nie! Tylko te pniaki jeszcze chyba ze mną pozrzucacie, bo później będę cebulę sadził, to nie ma co oglądać. Muszę porozsuwać te widły, ale na razie spróbuję powpychać je trochę, trochę głębiej. Orzech jest do ścięcia w sumie, siostra mówiła, że nie potrzebuję tu orzecha. Ja go też nie potrzebuję. Chyba sobie napęd włączę. O. Powciskam to, powciskam to tam, wysypię te drugie. Dobra, idę ojcu podpiąć przyczepę. O, powoli, powoli. O, za daleko. Popuść trochę. Dobra. Okej, dzięki. Tym razem muszę odpiąć wszystkie tylne też. Tylną. Się pier... <laughs> Tego nie przewidziałem. A tak musiało się stać. Dobrze jest. Choć nie do końca. To spadnie. To by można było jeszcze popchać, kurde. Może mi nie urwie burty, co? Nie, dobrze będzie. Kurde.
Uff. Widzieliście to? Właśnie to jest to, jak człowiek nagrywa i się spieszy. Pośpiech i nagrywanie to zły doradca jest. Przejdzie przyczepa? Przejdzie. Łukasz, czemu zostawiłeś tu pług, obsypnik, agregat? No bo tak mi łatwiej jest. Jak mam, wiecie, pół godzinki, żeby tutaj sobie coś porobić na przykład, nie? Bo żona idzie do pracy albo godzinkę, to mi się nie chce latać na gospodarstwo po to, po prostu to tu stoi. Ej, no luks jest. Tu się wyrobi, tam się podjedzie, resztę się zrzuci. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć!